Witajcie w pierwszym odcinku z serii Historia modelu. Dzisiaj chciałbym zapoznać Was z samochodem segmentu D, gdzie konkurował z takimi samochodami jak Volkswagen Passat, Mazda 626, Citroen Xantia czy Honda Accord. Jest to następca Renault 21, czyli Laguna.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Zaprezentowana została w 1993 roku, a dostępna na rynku w 1994. Na samym początku do wyboru były trzy silniki benzynowe, 2.8 zaworowe 1.8 o mocy 95 koni, 2.0 posiadające 115 koni oraz 12-zaworowa V6 legitymująca się mocą aż 167 koni. Lecz w 1996 roku podwojono ilość zaworów, co dało 194 konie. W momencie wprowadzenia wersji kombi, czyli Laguna Grand Tour, doszedł według Renault 2-litrowy 16-zaworowy silnik o mocy 140 koni, czyli słynne 1.9 w benzynie produkcji Volvo. Jeśli chodzi o diesle, no to tu nie zaszaleli. Przez pierwsze 2 lata był tylko jeden, 2.2 mający aż 85 koni. W 1996 roku dodali turbo, co przełożyło się na zwiększenie mocy do 115 koni. Po faceliftingu w 1998 roku gama silników nieco się pozmieniała, a mianowicie w silnikach benzynowych pozbyli się 8-zaworowego 1.8, a w zamian weszły 16-zaworowe 1.6 o mocy 110 koni oraz 16-zaworowe 1.8 generujące 120 koni. W dieslach też co nieco się zmieniło, wolnossące 2.2 wymienili na 1.9 DTI o mocy 100 koni na klasycznej pompie, lecz sterowanej elektrycznie. Ale w 1999 roku zadebiutowała jednostka z zasilaniem typu Common Rail, czyli 1.9 DCI, mająca moc 110 koni. Skrzynie były do wyboru tylko dwie: pięciobiegowy manual bądź pożal się Boże czterobiegowy automat. Skoro omówiliśmy silniki, przejdźmy do wyposażenia. Przed liftem wersja podstawowa RN miała na pokładzie centralny zamek, immobilizer, wspomaganie kierownicy, fotel kierowcy z regulacją wysokości i części lędźwiowej, a w opcji można było się pokusić o radio kasetowe ze zmieniarką CD w bagażniku czy lakier metalik. Następna była RT. Do podstawy dodano poduszkę dla kierowcy, światła przeciwmgielne, regulowaną kolumnę kierownicy, przednie szyby w prądzie, zderzaki w kolorze nadwozia. W opcji była poduszka dla pasażera, ABS, klima, tylne szyby w prądzie, szyberdach elektrycznie otwierany, radio ze zmieniarką w bagażniku. Kolejna była RTI. Do poprzedniego wyposażenia dodano ABS, wspomaganie kierownicy zmieniono na zmienne w zależności od prędkości, komputer pokładowy, lusterka w kolorze nadwozia oraz alufelgi. W opcji poduszka dla pasażera, tylne szyby w prądzie, elektryczny szyberdach, syntezator mowy, lakier metalik czy lusterka podgrzewane i elektrycznie ustawiane. No i oczywiście radio kasetowe ze zmieniarką CD w bagażniku.
Level wyżej to RXE. To co w poprzedniej plus. Klimę z manualnej zmienili na klimatronik, syntezator mowy, podłokietnik przedni, lusterka elektryczne ustawiane i podgrzewane, czasowy włącznik oświetlenia wewnętrznego, tapicerka welurowa, tylny spoiler, tylne zasłony przeciwsłoneczne. W opcji była poduszka powietrzna dla pasażera, elektryczny szyberdach, tapicerka skórzana, podgrzewane przednie siedzenia, lakier metalik. Ostatnia to Baccara. To samo wyposażenie co w RXE, tylko pozbawiona, by było śmiesznie, podłokietnika przedniego. Wersja Kombi, czy jak wolicie Laguna Grand Tour, miała oddzielne wersje wyposażenia. RN miała na pokładzie centralny zamek, immobilizer, wspomaganie kierownicy, trzecie światło stop, fotel kierowcy z regulowaną wysokością i częścią lędźwiową. W opcji trochę więcej się dzieje, a mianowicie ABS, regulowana kolumna kierownicy z poduszką powietrzną, kolektor poziomu zawieszenia, klima, elektryczny szyberdach, ogrzewane boczne szyby bagażnika, reflektory przeciwmgielne oraz integrowane z tylną kanapą foteliki dla dziecka. Następna była wersja RT, a w niej poduszka dla kierowcy, przednie szyby w prądzie, osłona bagażnika, regulowana osiowo kolumna kierownicy. W opcjach było to samo co w poprzedniej. Ostatnia to RT siedmiomiejscowa. Nic innego jak wersja RN. Dodali tylko ogrzewane boczne szyby bagażnika, dodatkową kanapę w przedziale bagażowym, koło dojazdowe. W opcjach dalej niezmiennie. W poliftowych egzemplarzach sporo się zmieniło. Wersja podstawowa RTE miała 4 poduszki powietrzne, ABS, centralny zamek, immobilizer, światła przeciwmgielne, skórzaną kierownicę, regulowaną osiowo kolumnę kierownicy, centralny podłokietnik z przodu ze schowkiem, klimatronik, wskaźnik temperatury zewnętrznej, 4 szyby w prądzie, welurową tapicerkę, trzecie światło stop, fotel kierowcy z regulacją wysokości części lędźwiowej, lusterka elektryczne regulowane i podgrzewane, zderzaki lusterka w kolorze nadwozia. Natomiast w opcjach było dostępne tylna żaluzja przeciwsłoneczna, elektryczny szyberdach, instalacja do podłączenia telefonu GSM, lakier metalik, siedzenia przednie ogrzewane, szyba przednia podgrzewana. Następna wersja to RXE. Praktycznie to samo, tylko dodano alufelgi. W opcjach do poprzedniej wersji doszło radio kasetowe z RDS i zmieniarką CD w bagażniku, komputer pokładowy z syntezatorem mowy, tapicerka skórzana i tempomat. Kolejna wersja to RXT. Do wyposażenia z poprzedniej wersji doszło tylna żaluzja przeciwsłoneczna, komputer z syntezatorem mowy, asferyczne lusterko zewnętrzne po stronie kierowcy, szyba przednia z filtrem, tempomat, a w opcjach bez zmian jak w poprzednich wersjach. Ponadto w ostatnich 2 latach produkcji była też dostępna wersja Initiale Paris. Full opcja z dodatkowym schowkiem na garnitur. Pojawiła się również kolorowa nawigacja w Initiale podstawa, w innych wersjach jako opcja. Dodali ocynk, który był niezależny od wersji wyposażenia. Teraz zajmijmy się drugą generacją, która była zaprezentowana w 2000 roku, natomiast w 2001 roku została wprowadzona do sprzedaży. Jako pierwszy model w Renault miał zamiast kluczyka kartę. Płytę podłogową dzielił z Nissanem Primerą. Laguna była pierwszym samochodem dostępnym w Europie, co dostał 5 gwiazdek w testach zderzeniowych.
Silniki, jakie znajdowały się pod maską, to benzyny 16-zaworowe 1.6 o mocy 107 koni, 1.8 z mocą 120 koni, 2.0 135 koni, 2.0 IDE z bezpośrednim wtryskiem paliwa mającym 140 koni, swoją drogą konstrukcja oparta o jednostce z Mitsubishi GDI, dalej 2.0 turbo legitymujący się mocą 163 koni oraz 3-litrowe 24-zaworowe V6 mające 207 koni. Po lifcie w 2005 roku co niektóre silniki się wzmocniły. 1.6 generowało 112 koni, 1.8 zniknęło, jak i 2.0 IDE, 2.0 turbo posiadało w swojej stajni 170 kucy, V6 miało 210. No i oczywiście pojawiło się wzmocnione 2.0 Turbo GT, mające 204 konie. Jeśli chodzi o diesle, były dwa, z czego jeden w kilku wariantach, lecz obydwa na Common Railu, ale bez filtra cząstek stałych, czyli 1.9 DCI o mocach 90, 100, 110 i 120 koni oraz 2.2 DCI 150 koni. Po lifcie to już trochę Meksyk, ponieważ doszły filtry cząstek stałych, ale były też i bez nich. Do końca 2005 roku były nimi 1.9 DCI 120 oraz 2.2 DCI 150 koni. Natomiast w zamian dostępny był 2.0 DCI bez filtra, natomiast te z filtrem mają trochę więcej mocy. Czyli 1.9 DCI FAP miał mocy 110 i 130 koni, doszedł wcześniej wspomniany 2.0 DCI FAP mający 150 koni oraz dostępny od 2006 roku 2.0 DCI FAP o mocy 175 koni, który powstał przy współpracy z Nissanem. No i oczywiście 2.2 DCI FAP, którego wykastrowali do 139 koni. Uf, skoro przebrnęliśmy przez silniki, czas na wyposażenie. Podstawa to jest Authentic, czyli klima, 6 poduszek powietrznych, ABS, EBV, czyli korektor siły hamowania, wspomaganie nagłego hamowania, Isofix na tylnych bocznych siedzeniach, szyby przednie w prądzie, komputer pokładowy, regulowana kierownica w dwóch płaszczyznach, szyby z filtrami, fotel kierowcy z regulacją wysokości, elektrycznie regulowane lusterka, a w opcji znajdziemy takie rzeczy jak dodatkowe poduszki z tyłu, ESP plus system kontroli podsterowności, czujniki ciśnienia opon, dwustrefowy klimatronik, ksenony, żaluzje na tylnej szybie, alufelgi, regulator prędkości, radio 4x15 W CD, przednie grzane fotele, czujniki parkowania, elektryczny szyberdach czy też czujniki deszczu. Następna wersja to Express, czyli do poprzedniej wersji dodali 4 elektryczne szyby, fotel pasażera z regulacją wysokości, ESP plus system kontroli podsterowności, tylko przy silnikach 2.0 i 2.0 turbo, reszta miała to jako opcję, skórzana dźwignia biegów, skórzana kierownica, centralny podłokietnik ze schowkiem. Do listy opcji z poprzedniej wersji dodano felgi alu 17 cali, nawigację Karimat, handsfree, tempomat plus ogranicznik prędkości, skórzaną tapicerkę, żaluzję na bocznych tylnych szybach. Kolejna to Dynamic. Do poprzedniej dodano tapicerkę z alkantary łączonej ze skórą, siedzenia sportowe z lepszym trzymaniem bocznym, tylny spoiler, żaluzję na tylnych bocznych szybach, aluminiowe felgi 17 cali, trójramienna kierownica, jednokolorowa deska, radio 4x15 W CD, w opcjach to samo co w poprzedniej wersji. Następna opcja to Privilege, czyli do wersji Expression dodali felgi aluminiowe 16 cali, hands-free, dwustrefowy klimatronik z czujnikiem nasłonecznienia i toksyczności, tapicerka welurowo-skórzaną, elektrycznie składane lusterka, czujniki deszczu, a w opcjach zwiększyli możliwość o przednie grzane fotele oraz elektrycznie regulowane, sportowa kierownica, radio 4x30 lub 40 W z CD i zmieniarką na 6 płyt, przednie fotele sportowe.
Najbardziej wypasiona wersja, czyli Initiale. Maksymalne wyposażenie, czyli niemal wszystko z opcji. Następna trzecia generacja została zaprezentowana i wprowadzona w 2007 roku. W 2008 roku weszła wersja GT i Coupe. Z początku tylko w tych wersjach był montowany układ czterech kół skrętnych 4Control. Dopiero w drugiej połowie 2009 roku dodali to jako opcję do reszty. W silnikach były dostępne benzyny 1.6 110 koni, 2.0 z Nissana 140 koni, 2.0 turbo 170 koni, 2.0 turbo GT 205 koni, 3.5 V6 oparte o konstrukcję Nissana mający 240 koni, dieslowskie to znowu wszystko 1.5 DCI 110 koni, 2.0 DCI z trzema wariantami mocy 130, 150 i 175 koni, 2.0 DCI GT o mocy 180 koni oraz 3.0 V6 mający 235 koni. Zabierzmy się za wyposażenie. Było 6 wersji. Authentic, znajdowała się tam klimatyzacja manualna, radio z CD MP3 i 8 głośników, 6 poduszek powietrznych, przednie szyby w prądzie, elektrycznie sterowane i podgrzewane lusterka, skórzana i regulowana kierownica, regulowana wysokość fotela. Następna była Expression, czyli do poprzedniej wersji zostało dodane do radia system cyfrowej obróbki dźwięku Arkamys, Bluetooth, tylne szyby w prądzie, dodatkowe gniazda zapalniczek na tylnej części konsoli i w bagażniku i kilka stylistycznych dodatków wewnątrz. Kolejna rozbudowa o kilka rzeczy nazywa się Self-Tehern. Dodali nawigację, dwustrefowy klimatronik, czujnik zmierzchu, czujnik deszczu, automatyczny hamulec postojowy, alufelgi 16-calowe. Kolejna wersja to Dynamic, czyli Expression podwyższono fotele z mocniejszym trzymaniem bocznym oraz półskórzana tapicerka, dwustrefowy klimatronik, czujniki deszczu oraz zmierzchu, tempomat z ogranicznikiem prędkości, tylne czujniki parkowania, automatyczny hamulec postojowy. W tej wersji było też kilka bajerów dodanych w wariancie GT tylko i wyłącznie, czyli alufelgi 17 cali w wzorze Spider, kierownica GT, tapicerka z alkantarą i skórą, aluminiowa gałka dźwigni biegów, lakierowane na czarny błyszczący kolor obudowy lusterek bocznych, zderzak przedni GT, czarne wnętrze kloszów lamp przednich, przyciemniane lampy tylne, system 4Control, czyli 4 koła skrętne. Wyjaśnię pokrótce, o co chodzi z tym rewelacyjnym systemem. Dzięki niemu Laguna staje się niezwykle zwrotna w manewrach w mieście, promień skrętu się zmniejsza za pomocą skrętu tylnych kół w przeciwną stronę do przednich, a po przekroczeniu 60 km na godzinę w tą samą stronę, co widać w animacji. Ponadto z tym systemem auto lepiej się trzyma w zakrętach. W drugiej połowie 2009 roku, jak wcześniej wspomniałem, system był dostępny jako opcja dla pozostałych wersji. Kolejna poprzeczka wyposażenia nazywa się Privilege. Do poprzedniej dodali hands-free, składane lusterka boczne, elektrochromatyczne lusterko wsteczne, kierunkowe reflektory biksenonowe. Najwyższa, czyli Initiale. I klasycznie powiększyli poprzednią elektrycznie regulowane fotele przednie z pamięcią ustawień i podgrzewaniem. Tapicerkę skórzaną, lusterka boczne z pamięcią ustawienia, czujniki parkowania przód i tył, nawigację TomTom, żaluzja przeciwsłoneczna z tyłu, lakier metaliczny. Oczywiście można było sobie skonfigurować wersję niemalże indywidualnie, wszystko było dostępne w opcjach, pomijając te zarezerwowane dla GT. Niestety, w 2015 roku zakończono produkcję Lagun i zastąpiono je Talismanem, ale jakby nie patrzeć, jest to już inny model, czyli musi poczekać na swoją kolej.
Póki co, dzięki za uwagę oraz zachęcam do pozostania łapki w górę i suba. Pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!